Jay Emmanuel Thomas, czyli wychowanek Arsenalu, który miał być przyszłością angielskiej piłki. Miał wszystko: talent, siłę, technikę. Ale coś poszło nie tak i w czerwcu 2025 roku trafił do więzienia. Ale zacznijmy od początku. Jay urodził się w 1990 roku w Londynie. Już jako dziecko trafił do Akademii Arsenalu i błyskawicznie wyróżniał się na tle swoich rówieśników. Był wszechstronny, potrafił grać jako napastnik, pomocnik, a nawet i bramkarz. W wieku 16 lat został kapitanem swojej drużyny U18. W 2009 roku poprowadził Arsenal do triumfu w młodzieżowym FA Youth Cup. W tamtym składzie grał m.in. z Jackiem Wilsherem, choć w tamtym momencie to właśnie Jay był kapitanem tej drużyny. Niestety nie udało mu się przebić do pierwszej drużyny Arsenalu, ale wypożyczenia dawały nadzieję. Były to m.in. Blackpool, Doncaster oraz Cardiff. Najlepszy jednak czas przyszedł w Ipswich Town i Bristol City, gdzie strzelał ważne bramki i był przede wszystkim podstawowym zawodnikiem. Mogłoby się wydawać, że wszystko idzie w dobrą stronę i jego kariera może znów poszybować w górę. Jednak potem coś zaczęło się psuć. Brak regularności, częste kontuzje, które doprowadziły do spadku formy. Przenosił się z klubu do klubu, a w swoim najgorszym momencie wylądował nawet w Tajlandii. Na końcu swojej kariery grał w szkockim Greenock Morton. W grudniu 2023 roku szok. Jay Emmanuel Thomas zostaje aresztowany na lotnisku w Londynie w związku z przemytem narkotyków. Służby celne przejęły paczki zawierające aż 60 kg marihuany, które były szacowane na około 600 tysięcy funtów. Śledztwo w tej sprawie prowadziła National Crime Agency. Thomas był podejrzany o bycie częścią większej siatki przemytniczej, a w czerwcu 2025 roku zapadł wyrok – 4 lata więzienia za udział w organizacji przemytu. Aktualny klub Jaya, Greenock Morton, natychmiast zerwał z nim kontrakt. Kibice i byli koledzy Jaya byli w szoku, nie wierzyli w to, co się wydarzyło. Media sportowe i brukowe prześcigały się w nagłówkach, m.in. The Sun, od Premier League do więzienia.
Co poszło nie tak? Czy zawinił tutaj system, a może brak stabilności? J. Emmanuel Thomas od zawsze był talentem, ale nie zawsze miał dyscyplinę. Trenerzy mówili o nim błyskotliwy, z charakterem, ale zbyt pewny siebie. Po zakończeniu gry w poważnych ligach to być może brak wsparcia spowodował potoczenie się tak kariery. Nie pierwszy i nie ostatni piłkarz, który nie umiał odnaleźć się poza boiskiem. Niewątpliwie miał być jednym z najlepszych graczy swojego pokolenia. Dziś jest numerem więziennym. Jego historia to ostrzeżenie o tym, że talent to nie wszystko, że bez pokory, dyscypliny i wsparcia można szybko z boisk trafić za kraty. Co sądzicie o tej historii? Czy piłkarze powinni być lepiej przygotowani na życie poza futbolem? Dajcie znać w komentarzach.